Pan Janusz mówi, że pan Janusz nie jest medialny.
Jeżeli chodzi o y, Integrę, naprawdę bardzo super program. Jeżeli chodzi o, o pracę, o pomoc, o funkcjonowanie całego serwisu.
Czas tego wypełniania długopisem na kartce w porównaniu do tego, co można już w gotowej formie elektronicznej odznaczać i zapisywać.
Mhm. Mhm.
No,
Historia, tak?
Mhm.
Przyspiesza pracę, jeśli chodzi o pracę magazynu, tak? Importowanie kartotek magazynowych.
Mhm.
Współpracujemy akurat no, w bardzo dużym stopniu z Intercarsem, więc bardzo to nam przyspiesza. Pamiętamy czasy, kiedy musieliśmy każdą kartotekę ręcznie wprowadzać, tak?
Ręcznie wklepywać.
A tutaj jednym przyciskiem zaimportuj, pach i już jest, tak?
Mhm. Mhm. No tak, no bo jakby pan miał wprowadzać takie dziesięć pozycji ręcznie, to ile czasu by pan zajm- to pan, panu zajmowało?
No to, no, no tak, no tak. Następne jak gdyby no, też rozliczenia z Intercarsem, tak?
Mhm.
Podpinanie wszystkich W Z-ek do, do faktury zakupowej, tak?
Mhm.
No to, no to też jest chwila i, i już, tak? I już, i już wszystko mamy, więc, więc no zdecydowanie warto.
Wszystko mamy. Mhm.
Zdecydowanie warto, zdecydowanie przyspiesza.
Mhm.
uważam, że to jest coś super rozwiązanie, tak żeby to więcej wdrażać w szkołach może, w,
Mhm. Mhm.
Gra idzie ca całym i mocnym postępem do, do klienta, tak naprawdę dla nas, dla nas y, serwisantów, którzy tak naprawdę y, w dużej mierze zderzamy się z klientem.
że na bieżąco z tego korzystamy. Jeżeli są jakieś utrudnienia, to jest informacja w waszą stronę i widzę, że staracie się poprawiać to.
Mhm.
No bo też to jest program, który jest tam wdrażany, ulepszany poprzez nasze uwagi, wskazówki.
Zgłoszenia.
Także.
Bardzo przyspieszyło i uporządkowało nam aplikacja P D S i A P P.
Mhm.
Tak, tak, dla, dla mechaników, tak, które, że tak powiem, no, no jakoś tam nie wyobrażam sobie, jak gdyby teraz, gdybym miał się wycofać, tak, to jakoś nie wyobrażam sobie tej sytuacji.
Aplikacje mobilne dla mechaników i dla doradców, tak. Mhm. Mhm.
Gdybym miał wrócić do, do zleceń pisanych i przetrzymywania tego wszystkiego, to zdecydowanie no, nie, nie polecam, odradzam i sugeruję, żeby koledzy jednak się zdecydowali na to.
Mhm. Papierowo. Mhm.
Naprawdę w dużej mierze uratował tak naprawdę nas z wieloma problemami i usterkami, które tak naprawdę borykaliśmy się oczywiście przed, przed tym, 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 tym programem.
Nie wróciłby pan do kartki papieru.
Nie, nie, nie wrócę, na pewno nie.
Nie.
Na, chyba, chyba, że zamknięcie i powiecie, dobra, od dzisiaj Integry nie będzie, ale takiej opcji nie ma, więc nie dopuszczam takiej sytuacji.
<laughs> Nie, nie dopuszcza pan. <laughs> Dobrze.